Tak, co my tu mamy? Pisklaki zdrowe. To jest teraz ich parcela, jedzonko, woda, wszystko mają. Niestety kwoka y, y, zamieszkiwała tunel i musiała go opuścić i muszą sobie dalej radzić same. No, od ostatniego razu bardzo ładnie wyrosły, nie? Ja tu widzę dwa koguty. Reszta mam nadzieję, że nioski, nie? O, te białe, takie duże leghorny to są moje. Cztery są sztuki, z czego jeden jest kogut, tamten grzbiet ma taki widocznie większy. Ten też będzie taki srebrno-czarny kogucik. Co tu się dzieje w kurniku? Co jest? Jaja pozbierane? <clears throat> No. Kurczaki bardzo żywe. A szczególnie te z moich lęgów już są nawet bardzo duże. Taka mała kurka. No. Pierwsza noc bez mamy będzie. Dobra.